Przedstawiennictwo świętego Jacka, prośmy Boga Wszechmogącego i Miłosiernego o jego dar dla Kościoła i świata.
Módlmy się za Kościół Święty, aby współczesnemu światu ukazywał Chrystusa, źródło wszelkiej miłości. Basz pięknie Cię pytamy. Módlmy się za Ojca Świętego Jana Pawła II, aby Boża łaska wspierała jego głoszenie Ewangelii dzisiejszemu światu. Basz pięknie Cię pytamy. Módlmy się za obecnego wśród nas księdza kardynała Franciszka, aby dobry Bóg darzył swoim błogosławieństwem jego pasterskie posługiwanie. Basz pięknie Cię pytamy. Módlmy się w intencji projektantów i wykonawców kaplicy na cmentarzu, witraży w kościele i gimnazjum, aby Boża opieka wspierała ich pracę. Basz pięknie Cię pytamy. Módlmy się za wszystkich, których modlitwa, ofiara, praca i życzliwość przyczyniły się do powstania tych dzieł, aby Pan Bóg wynagrodził ich starania, ofiarność i pracę swoim błogosławieństwem. Basz pięknie Cię pytamy. Módlmy się za zmarłych fundatorów i budowniczych tego kościoła, zmarłych kapłanów oraz wszystkich zmarłych naszej parafii, aby dobry Bóg w swoim miłosierdziu obdarzył ich życiem wiecznym w swoim królestwie. Basz pięknie Cię pytamy. Módlmy się za nas zgromadzonych na tej świętej Eucharystii, abyśmy byli wrażliwi na potrzeby i starania Kościoła. Basz pięknie Cię pytamy.
Boże, Ty uświęcasz swój Kościół. Wysłuchaj naszych pokornych modlitw i daj nam świętych przewodników. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.